Dzień dobry, moje drogie bliźnięta, witajcie, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do czytania na pierwszą kwadrę Księżyca. Pierwsza kwadra Księżyca, czyli czas między trzecim a mniej więcej dziesiątym czerwca, z tego względu, że jedenastego czerwca e, mamy już pełnię. No jak się zorientowaliście, nagrywam ten film z lekkim opóźnieniem, a to dlatego, że pracowałam wcześniej między innymi nad filmami na lato dla Was. Ale już zaczynamy, moje drogie bliźnięta. Zmieniłam troszkę ten rozkład naszych czytań księżycowych, w takim znaczeniu, że bardziej dostosowałam um, układ kart i rozkład kart do energetyki pierwszej kwadry, czyli bardziej będziemy się koncentrować na działaniach, na wzroście, na podejmowaniu decyzji, dlatego że to jest taka faza, w której warto skoncentrować się na działaniu, na przełamywaniu wahań, na planowaniu dalszego wzrostu. Jak zatem najlepiej wykorzystać energię pierwszej kwadry? Otóż słuchaj, zanim przejdziesz do czytania lub jak już je wysłuchasz, to postaraj się odpowiedzieć sobie na dwa pytania. Pierwsze pytanie, jak rozwijać mój projekt, tak? Tutaj znajdziesz odpowiedzi najprawdopodobniej. Jak pokonać opór w działaniu? I tutaj również znajdziesz w działaniu opór, czyli albo wewnętrzny, albo zewnętrzny i tutaj również znajdziesz podpowiedzi. I to są takie dwa pytania, które w tej pierwszej, pierwszej kwadrze mogą być szczególnie istotne. Zaczynamy, moje drogie e, bliźniaki. Pierwsza, pierwsza energia, pierwsza karta, co kiełkuje, jakie pomysły, jakie projekty, jakie pragnienia zaczynają nabierać kształtu. Macie energię umiarkowania. Energię umiarkowania, czyli to cokolwiek tam się dzieje, to raczej z, w harmonii, w równowadze, w zgodzie ze sobą i ze znaczną wstrzemięźliwością. No, troszkę tak. E, trzeba wyregulować jakieś emocje yy, i zadbać o umiar, bo za umiarem pójdzie dobrostan. Zadbać o wewnętrzną równowagę, no wiesz, jakby nauczyć się być może bardziej łączyć przeciwieństwa, pielęgnować spokój w ten sposób. <laughs> Ale na pewno tu jest ważna dla ciebie, drogi bliźniaku, w czasie tej pierwszej kwadry taka energia, w której rozwijasz zdolność do życia w zgodzie ze sobą i ze światem. I na to bym zwróciła szczególnie uwagę, żeby to rozwijać, żeby to bardziej w tobie kiełkowało. Okay? Pomysł na to, projekt z tym związany. Co cię wspiera? Jakie siły wewnętrzne lub zewnętrzne sprzyjają twojemu wzrostowi? Hmm, Karta sądu ostatecznego nam się tutaj pokazała, czyli jest jakieś przebudzenie, jest jakieś duchowe zmartwychwstanie, jest jakiś sens, jest jakiś cel osiągnięty, coś, co dla ciebie jest jak odrodzenie.
No więc tak, i zrzucenie jakiegoś ciężaru z siebie i to cię wspiera. Ponowna ocena sytuacji, e, wszystko to, co nadaje sens w twojemu życiu, temu projektowi, wszystko to, co jest dla ciebie osiągnięciem, co było dla ciebie osiągnięciem, to jest coś, co cię wspiera, tak? W tej pierwszej kwadrze. Co wymaga działania, czyli gdzie powinienem podjąć konkretne kroki, aby nie zmarnować tego tu potencjału? As mieczy. As mieczy. Hmm. Jasność umysłu, działanie z jasnością umysłu, działanie w oparciu o prawdę. E, wiesz co, no, działanie w oparciu o intelektualną przejrzystość. Um, o rozróżnianie faktów od iluzji, okej? To wszystko na tym powinno opierać się twoje działanie. To karta chce ci zasuger- zasugerować. Twoje działanie powinno być oparte o jasność umysłu, o prawdę, o jakiś mental, o intelektualną przejrzystość i taką też komunikację, która za tym płynie, okej? Um, Twoje działanie powinno być oparte na faktach, nie na iluzji. Taka jeszcze informacja tutaj. To wszystko będzie, uważam, cię wspierać. Co może cię blokować? Jakie lęki, przekonania lub okoliczności mogą stanąć ci na drodze? Zobaczmy tutaj. Słońce rzadko kiedy jest blokujące, ale bywa blokujące. Jakiś narcyzm, jakaś potrzeba bycia na siłę w centrum uwagi, w centrum zainteresowania, jakaś potrze- jakaś, jakieś lekceważenie kogoś, czegoś, może własnych emocji, um, że ciężko jest uzyskać radość w sytuacji, ale no właśnie, mi się wydaje, że na spokojnie to zachowa jakąś wstrzemięźliwość, że mm, takie stawianie siebie w pozycji numer jeden, stawianie siebie, że tak powiem, na piedestale, stawianie siebie w pierwszym rzędzie z jakiegoś powodu może być nieskuteczne, dlatego że tutaj nam ta pierwsza karta zasugerowała raczej, tak jak wspomniałam, umiar, czyli wszystko z umiarem. Wszystko z umiarem. Wszystko z umiarem. Ok, jak pielęgnować wzrost? Co mogę robić regularnie, aby wspierać swoje cele i swój e, rozwój? Robić regularnie w siódemce kielichów, <laughs> marzyć.
Przyglądać się własnym pragnieniom regularnie. Przyglądać się temu, co jest prawdziwe regularnie. E, przy, przyglądać się marzeniom, ale nie iluzji. Odróżniać marzenia od iluzji regularnie. To się nam tutaj pokazuje. A, hmm, uważać na jakieś zbytnie życie w wyobrażeniach, pozbywać się wszystkiego tego, co miałoby powodować, że żyjesz w swoim własnym świecie, w swojej własnej bańce, żyjesz we własnych wyobrażeniach i we własnej wyobraźni i zatem jeszcze w ogóle nie idą jakieś działania kompletnie. Tak jakby pogrążony jesteś w tym własnym swoim świecie. Dziękuję Wam bardzo, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.